Witam serdecznie wszystkie osoby urodzone 14 kwietnia i zapraszam Was na króciutki horoskop na najbliższy rok dla Was. Cóż takiego te karty zapowiadają Wasze, więc przede wszystkim będzie to rok energicznych działań w temacie pieniędzy, finansów, finansów ogólnie, już nie tylko tych pieniędzy namacalnych, ale także tworzenia, kupowania jakichś domów, działek, tutaj organizowania różnego rodzaju przedsiębiorstw, otwierania zakładów pracy, tak? Czy też po prostu pokazują, że w Waszych zakładach pracy, które posiadacie, w Waszych firmach będzie wzrost, znaczny wzrost gotówki. Mówimy o takim dużym przypływie pieniążków. Bardzo możliwe, że na Waszej drodze pojawi się wygrana w tym roku i to tak zupełnie niespodziewanie, z zaskoczenia. Na Waszym życiu może pojawić się osoba, która właśnie wprowadzi na Waszą drogę życiową taką aurę pieniądza, aurę zdobywania, aurę posiadania, tak? I tutaj oczywiście to bardzo pozytywnie wpłynie na te Wasze finanse. A co będzie trudne? Co tutaj sprawi, przyniesie opóźnienia, jakieś utrudnienia? A więc tutaj są wszelkie sprawy fiskalne, jak ja to mówię, tak? Związane z kasą, z rozliczaniem się, z przychodami, rozchodami, z zakupami, z wydawaniem. A więc na to proszę zwracać uwagę, żeby tu nie było jakichś błędów i w związku z tym nie było niepotrzebnych trudności. I co będzie się działo tutaj w temacie takich miłych, radosnych niespodzianek, a więc pojawi się tutaj, pojawia się karta takich sportów ekstremalnych, tak? A więc coś, taki mocny skok w przyszłość, tak? Zrobicie coś, czego do tej pory nie mogliście zrobić, na co nie mieliście, do czego nie mieliście odwagi, do czego jakby nie byliście przygotowani, tak? I teraz niespodziewanie realizujecie swoje marzenia w tym, robicie jakieś swoje marzenia, robicie coś niespodziewanego również dla siebie samego, coś, co jest trochę niebezpieczne, ale tutaj w tym pozytywie przynosi Wam jak najbardziej tutaj takie pozytywne wykorzystanie mega adrenaliny. Karta ta pokazuje, że uda Wam się zrobić coś, co inni będą podkreślać trochę jako takie szaleństwo, tak? Ale wyjdzie Wam to na dobre, dzięki temu pokonacie swoje lęki, swoje obawy, pokonacie jakiś trudny odcinek życia. Dzięki temu będziecie mogli otworzyć się na coś zupełnie, to zupełnie nowego. Tak więc, moi kochani, dziękuję Wam serdecznie, życzę Wam wspaniałego roku i do usłyszenia.